Dzień dobry nauczyciele, cześć dzieciaki. Nazywam się Maciej Szafran i witam Was w Narodowym Centrum Żeglarstwa Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Ośrodku o strategicznym znaczeniu dla polskiego sportu wyczynowego i z certyfikatem Międzynarodowej Federacji Żeglarskiej World Sailing. To właśnie tu realizujemy zajęcia Żeglarskiego Parku Edukacji PolSailing. W tym roku nie mogliśmy się z Wami spotkać na żywo, dlatego zapraszamy Was na zajęcia zdalne. Żeglarski Park Edukacji to zajęcia realizowane w ramach ogólnopolskiego programu edukacji żeglarskiej PolSailing, realizowanego we współpracy pzż z Ministerstwem Sportu. Naszym celem jest przybliżenie dzieciom żeglarstwa jako sportu na całe życie i dla każdego. Żeglarski Park Edukacji to nasz pomysł na pokazanie Wam żeglarstwa od podstaw. Mamy do tego niezbędne warunki, dobry sprzęt żeglarski, ale przede wszystkim wykwalifikowaną kadrę instruktorską. Opowiemy Wam o podstawach bezpieczeństwa nad wodą, pokażemy Wam podstawy nawigacji, zaprezentujemy sprzęt sportowy, ale też zaprosimy Was do udziału na zajęciach z symulatorem żeglarskim. Będzie ciekawie, o tym przekonacie się dziś sami. Na naszych zajęciach przyda nam się żeglarska mapa skarbu. Będziemy na niej podsumowywać wykonanie poszczególnych zadań, abyście na koniec mogli otrzymać od nas nagrodę. Brzmi fajnie? Pewnie, że będzie fajnie, bo żeglarstwo jest super i jest dla każdego. Zapraszamy Was do naszego świata, do żeglarskiego świata.
Ahoj dzieciaki! Dzisiaj chciałabym Was wprowadzić w magiczny żeglarski świat i zaprezentować naszą prezentację. Część z Was na pewno wie, że kiedyś żeglarstwo głównie służyło do transportu ludzi i różnego rodzaju towarów. Dzisiaj żeglarstwo kojarzy nam się głównie z dyscypliną sportów wodnych oraz sposobem na aktywne spędzanie czasu nad wodą. Dla młodych adeptów żeglarstwa jest to przede wszystkim szkoła charakterów oraz przeżycie niezapomnianej przygody. Żeglarstwo dla osób, które uprawiają go regatowo, jest to zdecydowanie przygoda sportowa, ale także poznawanie nowych ludzi oraz zwiedzanie nowych zakątków świata. Dla osób, które aktywnie lubią spędzać czas nad wodą, żeglarstwo może być rozwijaniem swoich zainteresowań oraz obcowaniem z naturą. Ale dla niektórych osób żeglarstwo może być również stylem życia, ze względu na to, że żeglarstwo ma swoje tradycje i zwyczaje, specyficzne słownictwo, a także wspólne śpiewanie szant. Do najbardziej utytułowanych polskich żeglarzy sportowych możemy zaliczyć Zosię Klepacką i Przemka Miarczyńskiego, którzy reprezentują nasz kraj w klasie windsurfingowej RSX, zdobyli w Londynie w 2012 roku dwa brązowe medale.
Również takim najbardziej utytułowanym sportowcem wśród żeglarzy jest Mateusz Kusznierewicz, który na swoim koncie posiada dwa medale Igrzysk Olimpijskich, złoty i brązowy. Mateusz zaczął swoją przygodę w wieku 9 lat na łódce regatowej w klasie Optimist, przygotowanej dla najmłodszych żeglarzy. Żeglarstwo regatowe możemy podzielić na dwa rodzaje. Jest to żeglarstwo jachtowe oraz żeglarstwo deskowe. Żeglarstwo jachtowe to jest łódka klasy Optimist, która jest przygotowana właśnie dla najmłodszych adeptów żeglarstwa. Możemy na niej pływać do 15 roku życia. Żeglarstwo deskowe, czyli tak zwany windsurfing, jest to klasa, w której pływamy na desce bez użycia stera, ponieważ sterujemy w zasadzie za pomocą naszego pędnika. Jeżeli myśleliście, że sezon żeglarski trwa tylko latem, to z przyjemnością wyprowadzę Was z błędu. Sezon i trenowanie żeglarstwa trwa pełny rok. Oczywiście treningi żeglarskie, wyjazdy na regaty i obozy szkoleniowe odbywają się latem, ale zimą cały czas trenujemy. Możemy skupić się na kształtowaniu swojej sprawności, na doskonaleniu i nauce pływania oraz na ćwiczeniu jakiejś wytrzymałości w terenie. Z czego składa się tak naprawdę trening żeglarza? Na pewno z przygotowania sprawnościowego, w którym kształtujemy naszą wytrzymałość, szybkość, siłę czy równowagę, z przygotowania technicznego, dzięki czemu są to nasze zajęcia na wodzie, dzięki którym szlifujemy naszą technikę i doskonalenie pływania oraz wykonywania różnych manewrów. Przygotowanie taktyczne to nic innego niż rywalizacja na wodzie i ściganie się z innymi zawodnikami. Przygotowanie psychiczne, czyli kształtowanie naszej postawy sportowej, umiejętności podejmowania trudnych decyzji oraz umiejętności motywowania się samemu. Bardzo ważnym elementem jest również przygotowanie sprzętu. Musimy się nauczyć, w jaki sposób dbać o ten sprzęt i w jaki sposób przygotowywać go do odpowiednich warunków na wodzie. Żeglarstwo jest przyjazne środowisku właśnie dlatego, że pływamy na łódce napędzanej siłami wiatru za pośrednictwem żagli. Dzięki czemu nie używamy silnika, nie zużywamy paliwa, jesteśmy tylko my i środowisko naturalne. Mam nadzieję, że tą prezentacją zachęciłam Was do przeżycia naszej wspaniałej żeglarskiej przygody.